Skaha Lake, Okanagan, BC. Zjeżdżamy do miasteczka. Miasto raczej, bo wielkie jest Penticton. To jest British Columbia, Okanagan Valley. W którym miejscu jest Ogopogo? Okanagan Lake czy...
Okanagan Lake.
Tak, jest taki jeszcze jeden lake, o którym mówiłam wcześniej, Okanagan Lake. I my podjedziemy kiedyś tam i pokażemy wam. A na razie tam jest taka legenda, że tam jest Ogopogo, taki potwór morski. No zobaczymy, może my go zobaczymy, jak podjedziemy. A na razie jedziemy do Penticton, miasta, jakie jest położone nad Skaha Lake. Penticton. Jedziemy na plażę i plaża jest nad Skaha Lake. Okanagan Lake, mój mąż mi poprawił, tam jest potwór, który się nazywa Ogopogo. Skaha Lake, Okanagan, BC. Fregaty. Myśmy tu przyjechali na fregaty. Zabieram Was na festiwal na plaży Penticton. Zaraz będzie bardzo głośno. Później Wam powiem, co za festiwal jest i co tam się dzieje. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Podoba się video, stawcie siuba. Podpisujcie się. Tłumy ludzi, tłumy. A dziewczyny lubią pizzę. No. Ładne mają bluzeczki.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave war. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets that I used to own. Thank you. I used to roll the dice, feel fear in my enemy's eyes. Listen what the crowd.